Jeszcze żyję, ale nie żyję z fotografii. Ja jestem osobą od zawsze, gdzieś tam od dziecka twórczą. Pamiętam rysowanie z, w programie Edwarda Lutczyna, który rysował jakichś pijaków. Rysowałem różne rzeczy w dzieciństwie, malowałem też jakieś takie, kleiłem rzeczy z drucików sobie, manipulowałem przez wiele, wiele lat. Ta sytuacja była bardzo taka rozwojowa, twórcza, ale nigdy się na nic nie zamykałem. Fotografii, fotografia podobała mi się, lecz zawsze była czymś takim w stylu, e, rodzice mają aparat, kupiony jest e, tam klisza, no i to trzeba mieć na imieniny urodziny, nie będziemy nic pstrykać, a że to w ogóle e, jest, jest jakaś twórcza sytuacja w związku z fotografią, no to szczerze mówiąc nie bardzo ja wiedziałem o tym. W dwa tysiące siódmym roku wszedłem na portal P L Foto i tam zobaczyłem e, po prostu, że ludzie robią zajebistą, artystyczną po prostu fotografię, artystyczną dlatego, że zobaczyłem tam naprawdę wielką sztukę. Zobaczyłem piękne portrety, e, kreacyjną fotografię, jakąś psychodeliczną, jakieś fo- fotomontaże, bardzo różne dziwne rzeczy i bardzo, bardzo się tym wszystkim po prostu e, nasyciłem dosyć mocno, ale już jako człowiek pracujący byłem wtedy w stanie kupić sobie aparat. No i to była bardzo szybka decyzja, dosłownie dwa, trzy dni. E, miałem tam wcześniej jakąś cyfrówkę i tam ważki nad Wisłą, jak ja to mówię, fotografowałem. Dwa, trzy dni sobie to zorganizowałem, że kupiłem e, Nikona D czterdzieści, tylko taką e, najtańszą wtedy lustrzankę, no bo uważałem, że lustrzanka musi być, żeby w ogóle to wszystko robić, bo tam ktoś powiedział, że to wszystko z lustrzankami robione, Paweł. No i szybko musiałem tą lustrzankę zorganizować, ale to oczywiście dzisiaj jest trochę zdanie inne na ten temat, że to nie sprzęt robi, e, a, a człowiek, a sprzęt mu tylko pomaga. Oczywiście też mówię, jestem samoukiem w każdej dziedzinie, nie, nie, twórczości nie kończyłem szkół plastycznych. Trzeba było długo posiedzieć przy tym, żeby zrobić obraz, żeby go namalować, żeby on był konkretny, więc te linie były jakieś cholera wie jakie, chciałem dokładny obraz, ekspresyjną kreską, rzucałem, to mnie wkurzało. I ta fotografia pokazała mi, że można zrobić pstryk i można utrwalić obraz, tylko trzeba nad nim zapanować, najpierw sobie go stworzyć. Ja to sobie tak wyobraziłem, wymyśliłem, bo chciałem ją kreować gdzieś od początku. I po prostu Tak to, tak to jest i to mnie w tym zajarało, że można to tak szybko zrobić. Na początku, w dwa tysiące siódmym roku, jak zacząłem fotografować, to byłem tak płodnym e, twórcą, że robiłem około trzech, czterech obrazów tygodniowo, które są teraz ciągle w moim portfolio i to był taki, taki pęd po prostu z pracy, szybko do domu, zjeść coś, zabrać sprzęty i, i na kanciapę, żeby coś porobić. Także tak to było i to mnie najbardziej chyba w tym kręciło, że poczułem, że panuję nad tym wszystkim. Ja jestem panem tej sytuacji, bo to ja ustawiam ten cały fotografowany świat, ponieważ jest on kreowany przeze mnie i tylko ja wyznaczam to, jak ma być zrobione, a jest to zrobione dosyć szybko, kiedy to robię. A nie tak jak malowany obraz. Wizualnie potem można się pobawić graficznie, trochę podciągnąć te kolory, można trochę, można bardziej. Ja akurat tego bardzo nie robię, chociaż i takie zarzuty były. To nie są fotomontaże, to się dzieje naprawdę. Będąc fotografem w wolnym zawodzie mm, i nie robię ślubów i, i tak dalej, tylko specjalne zadania, które e, wymagają zrobienia jakiejś psychodelicznej okładki, czy też czegoś, no zupełnie zawsze staram się jedynego w swoim, w swoim rodzaju, to y, po prostu na to nie ma często klienta, albo y, ludzie mówią, że ten obraz jest fajny, ale no e, nie powieszę sobie tego. Albo to jest mega, to jest świetne, to jest takie i siakie, ale no ale, prawda, no plakat kosztuje w Empiku dwadzieścia pięć złotych, a ja bym chciał w takim formacie takie zdjęcie. No tak, no i tu się zaczyna rozmowa, odbitki kolekcjonerskie i tak dalej. Zdarza się, yy, puentując yy, odpowiedź już, że da się zarobić fajne pieniądze, są dobre strzały z tego, ale yy, no mi to jakoś się po prostu yy, nie przekłada chyba na tyle, na ile yy, wygląda to w pracach, bo często jest to przez osoby, które nie mają z tym w ogóle styczności, z fotografią, z twórczością, a tym bardziej fotografia jest taka, że każdy sobie zrobi sam. Wszyscy sam zrobię. Ja mam telefon. Prosta sprawa. Robiłbym śluby, które też próbowałem robić, zarabiałbym pieniądze, tylko jak zacząłem robić te śluby, nie wstydząc się tego, że to robię, bo to była inna szuflada, stwierdziłem, że robię smętne, e, smętnej jakości ślubne zdjęcia i nie, nie będę brał od ludzi pieniędzy za coś, co robię lipnie. I mówiąc krótko, no, polecam innych fotografów od ślubów, a siebie do takich zadań, jakie ja robię.
Tak, maluję obrazy. Teraz w ogóle maluję obrazy, robię murale. Zrobiłem e, trzy w tym momencie. Znaczy trzeci już jest, ma się ku końcowi, są wszystkie w Puławach. E, chciałbym ich robić więcej, ale też wiadomo, że jest więcej osób, które to robi i tak dalej. No, ale to, to nie jest, to już może bardziej jako też sposób na zarobek, ponieważ szukam utrzymania się jakoś na powierzchni w tym moim smutnym mieście w tej kwestii, bo po prostu e, tam nie ma co robić. Tam nie ma co robić, ludziom twórczym tym bardziej nie ma co robić, tam ma co robić ten, kto jest blisko władzy, a jak jest blisko władzy, to może będzie miała, jak ja mam ich wszystkich gdzieś, bo ja po prostu nie jestem polityczny, no to po prostu, wiesz, nie całujesz, to nie przychodzisz, no nie dostajesz, no a ja nie całuję, nie chodzę, nie będę się prosił. Kiedy pukałem do drzwi i chciałem robić, to nie było. Więc w tym mieście nie ma co robić. No i kocham życie, tak. Zdrowie jest najważniejsze, bliskie osoby, spokój, to jest teraz w tym momencie dla mnie najważniejsze. Różnie bywało, e, e, tańce, łamańce e, i różne sytuacje. Staram się całe życie być dobrym człowiekiem e, i tak trzeba iść przez życie, a teraz to chcę spokojnie tylko, no i tyle. Chcę dalej robić twórczość, bo tylko to mi w życiu zostało. Mam czterdzieści trzy lata i wiem, że ta droga jest dla mnie najważniejsza w życiu i tu mogę powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, dopóki jestem, dopóki mam gdzieś wewnętrznie chęć, ponieważ stany emocjonalne też są różne w życiu, to będę robił, będę robił różne rzeczy, może gdzieś się zniknie, może coś, ale będę działał i wracał e, zawsze. Starał się na takim poziomie, na jakim trzeba, a nie gorszym, na jakim jestem, a nie gorszym. Ponieważ tak jak mówię, że jak ktoś nawet nie robi czegoś parę lat, czy nie fotografuje, e, czy coś tam i ktoś mówi, bo on ma, e, wiesz, jakąś tam, jakąś tam depresję tą twórczą, czy tam zatwardzenie, jak to mówią. Ja sobie myślę, co oni w ogóle gadają, w ogóle jakieś rzeczy. Poczekaj no chłopie, to może miesiąc, może dwa, może rok. Nie można tak dusić. Nie można tak dusić. Ja rozumiem, że ktoś potrzebuje zarabiać. Ja też cały czas potrzebuję i cały czas mogę mieć plecy. No ale jak jeżeli musimy, mówimy o twórczości, to czasem trzeba odpocząć. Po prostu odpocząć, a twórczość jest. Nie będziesz gorszy niż już byłeś. I tego się trzeba trzymać. Żeby nie wrócić gorszy. I tego będę się starał trzymać po prostu w twórczości. Tak, jestem szczęśliwym człowiekiem. Wszystko jest fajnie. Lubię, lubię kiedy tworzę. Nawet czasem mówię tam do Boga wtedy, dziękuję Ci. A tak życie, no to jakie życie? No, no normalne jest, no Boże. Cieszę się, że jesteśmy zdrowi, że wszystko jest okej. Nie chce mi się już kulać, tańczyć, e, krzyczeć, pojawiać. Nie wiem, jak wam to najprościej powiedzieć. Minęły mi, zmieniły mi się poglądy na przełomie ostatnich kilku lat i po prostu chcę spokojniej, bardziej funkcjonować. Bardziej szukam stabilizacji, stabilności.
Weź to wykasuj, proszę jeszcze. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Świetne miejsce, świetna energia. Ja osobiście uważam, że Wschodni Festiwal Fotografii to bardzo udana inicjatywa. Ja to popieram, ja to będę po prostu zawsze propagował. Jestem za, wchodzę w to, jakby co, czekam na info.